Zasady twarde, ja to widzę przecież oczy otwarte. Porażki, upadki, nieraz kolana zdarte. Nie poddam się, wiem, że kolejne próby są warte. Opisuję wszystko dokładnie tak, jak to wygląda. Na klatce schodowej patologicznych rodzin klątwa. Gnój, bo rzadko kto sprząta, przed oczami postać wątła. Ledwo trzyma się na nogach, leje do kąta. Winda co 2 dni zepsuta, z sufitu zwisa zielona gluta. Kurwa, do buta przylepiła się guma wyrzuta, przez bachora wypluta. Piętro wyżej krzyk sąsiada, wrzask, żona na ziemię upada. On pięściami ją okłada i wrzeszczy, to i na wódę talara. 3 piętra wyżej od miecha udarowa wiertara. Za ścianą alkoholik ciężką ręką nauki dzieciom wpaja. Codziennie widzę ludzi pchających wózek ze złomem. Dla jednego kontener na śmieci stał się już domem. By tak skończyć, wystarczy nieuwagi moment. To, co widzę, coraz bardziej przeraża. Odebrał sobie życie, tak też się zdarza. Znalazł się w potrzasku, w piwnicy powiesił się na pasku. Na twarzach rodziny nie odnajdziesz już blasku. Nie wytrzymał życia tempa. Droga, przez którą brniemy, jest kurewsko kręta. Walka coraz bardziej zacięta, stawką życie godne. Dni pogodne, tymczasem system karci podle. Głodne dzieciaki, rodzicom skończyły się pitaki, bo wydane na tanie winiaki. Wielodzietne rodziny, w których nędza panuje. Bezmyślny rodzic do wnętrza alkohol pompuje. Ta droga ucieczki przed rzeczywistością donikąd prowadzi. W takich sytuacjach dzieciak najwięcej traci. A na dokładkę jeszcze dwie siostry i dwóch braci. Każdy ogromną cenę płaci. Dopóki nie zrozumieją, nikt im nie wytłumaczy, że każdy z nich znalazło się z powodu wpadki, bo ojciec alkoholik, a u matki symptom wariatki.
Obraz rzeczywistości należy do normalności, wywołując uczucie obojętności. Weź poślij wzrok po okolicy, z czym wróci? Z niczym, bo cię nic nie wzruszy. Wszyscy żyją w bloku, a ten się puszy, tamten znów siedzi cicho. Zobojętnienie, tego nie zmienię. Takie moje otoczenie, tu wyrastają moje korzenie. I jedno marzenie, by po świecie chodziło tylko zasługujące na to stworzenie, w którym wola przeżycia drzemie, a nie każdy ją ma. Pa, teraz okno otwarte na oścież. Pomyśl, lecąc w dół, w pióra nie obrośniesz. Wiesz, na wieki zaśniesz, to nie są z TV obrazki. Co, tłumaczy, że to z powodu laski? To tylko tłumaczy, jak zryty jej beret płaski. Przejrzyj na oczy, większe powody do samobójstwa ma gość, który się stoczył, a teraz brzegiem ulicy wózek toczy, a przecież żyje.
Zawsze trzeba mieć oczy otwarte, żeby nie przegrać już przed startem, żeby wiedzieć, co jest ważne, a co gówno warte. Zawsze trzeba mieć oczy otwarte, żeby nie przegrać przed startem, żeby wiedzieć, co jest ważne, a co gówno warte. Zawsze trzeba mieć oczy otwarte. Trzeba mieć oczy otwarte, mieć oczy otwarte, oczy otwarte, otwarte.
Nie można obok przejść bez żadnych słów, zobaczyć znów zapijaczone twarze czekających na swą garzę.
Dużo wydarzeń, zdarzeń, życie pełne negatywnych wrażeń, ślepych ulic, niespełnionych marzeń, delikatesy, drugi dom, pierwszego nigdy tak naprawdę nie miałeś, nie próbowałeś, nie dawałeś sobie żadnych szans. Każdy dystans można skrócić, póki oczy otwarte. To warte, to warte, to warte.
Życiowa szansa, ten ostatni, dobra, masz ostatnie koło ratunkowe.
Przecież oczy otwarte.
Nawet nie koło ratunkowe, wiesz, ostatni, trafisz, nie trafisz.
Ja to widzę przecież oczy otwarte.
Nie trafisz.
Ja to widzę przecież oczy otwarte.
Nie, o miliard, nie? <laughs> Wiesz.
Ja to widzę przecież oczy otwarte.
To ten miliard, no miliard, milion.
Ja to widzę przecież oczy otwarte.
Wiesz, o milion. Teraz ciekawe, czy trafię. Dobra, odpowiedź A.
Oczy zamknięte i rzeczywistość, oczy otwarte i Spójrz, co twoje oczy pokazują ci. Miej otwarte oczy, nawet kiedy śpisz. Popatrz przez oczy, nie źrenice. Wcale nie jak ja to widzę. Patrz subiektywnie, ale trzeźwo. Dzięki bolącym lędźwiom od pracy. Czy do czegoś doszedłeś, czy dostałeś na tacy? Fura od ojca na osiemnastkę, fura pieniędzy oślepia blaskiem. Oczy zamyka, gadki płaskie, laski w kolejce, by ciągnąć laskę. Życie staje się obrazkiem pod zamkniętymi oczami. Jak to wszystko wygląda w willach z basenami, a jak na szarych blokowiskach, a jak w kartonach i śmietniskach. To otwiera oczy, szkoda, że przedtem trzeba się stoczyć. Co tu mówić, wystarczy rozejrzeć się w koło. To wszystko, co przeżyłem, jest dla mnie najlepszą szkołą. To wszystko, co przeżyłem, a jakaś w tym nauka była. I może to wystarczy, żebym mógł o tym nawijać. Mija dzień za dniem, a brudne menele marnują tlen i własne pieniądze za zebrany złom i kartony. Wylane litry alkoholi nie do picia to jedyne plony. System wartości pomylony, może ktoś to widzi z innej strony, ale tak naprawdę to widok urojony. Bo oczy zamknięte, to co jest prawdą skutecznie zasłonięte przez beznadziejne wyobrażenia, że życie jak reklama, jak południowoamerykański odcinkowy dramat, że się da wyczyścić każda plama.